Często jestem teraz na terenach popowodziowych na Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie, a żeby zabezpieczyć mieszkańców Starego Bieżanowa, to zbiornik, powstaje zbiornik również, jest współfinansowany zbiornik na rzece Serafa, na Serafie. W związku z tym o tym też chcę powiedzieć pewnie za chwilę nasz kandydat, a ja pokazuję, że zajmujemy się kompleksowo. Kultura, szkoła, edukacja, termomodernizacja, czyli coś, co wiąże się z oszczędnościami energii, tak ważne w Krakowie. Pamiętacie Państwo na pewno ładnych kilka lat temu, jakim problemem był smog w Krakowie i zanieczyszczenie powietrza. Także dzięki naszym rządowym programom w czasie, kiedy ja byłem premierem i współpracowałem ze znakomitymi wojewodami, którzy stoją tutaj koło mnie, zajęliśmy się, myślę, że przynajmniej częściowo skutecznie, tak powiem skromnie, tym bardzo ważnym tematem.